Siemanko, z tej strony Wik44. Dzisiaj gramy w Clash Royale. Jak możecie zauważyć, mam tu Super Magical Chesta, którego wydropiłem z bardzo gównianej walki. Serio. No zobaczcie. To jest wyżej. Nie, jeszcze raz. O, gość miał Lava Hounda. A nie, bo to dobra. Było na tym. Bo to. Zobaczcie. Gościu sobie tak grał. Nie, sobie tak grałem. Wezmę na maksa. I takie. Tu, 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 tu. Takie to było mniej więcej. Tak zniszczyłem tu balonem. To było właśnie fajne, bo muszkieterka by mi go prawie dobiła. Tylko spuścił bombę i patrzcie. Teraz jest bardzo fajny moment, bo tu bije i zostało 3 HP. Się tak srałem i tak, o kurwa, tu Walkiria idzie. I tak jedno zamachnięcie, mogłem już od razu strzelać. Takie. I z takiej walki dostałem Super Magical Chesta. Się tak darłem, tak się darłem, że całe osiedle mnie słyszało. No. I to jest właśnie mój ten. Tu coś piszą. Teraz właśnie otworzę tego Magical Chesta. Otworzę tego super, znaczy otworzę tego Super Magical Chesta. Tylko że najpierw zagram sobie parę walk. Także ja zaraz będę grał i widzimy się po przerwie. Dobra. To już jestem. I teraz sobie gram. O, dobre. Wystawię Baby Dragona. Ja mam damage'a. 172. 110. A ile euro sobie? A, to dlatego, bo tam było 6, dobra. Mam to w nosie. Zostawię jeszcze jednego wizarda. Zginiesz w tym piachu, po którym chodzisz. Dobra. Baby Dragona.
Teraz jeszcze tylko Goblin Barrel. No i dobra. Mam chyba jedno miejsce w ekwipunku na ten. Ale nie jestem pewny. Arrowsami go dojedę. Okej. Teraz tylko balonika puszczę. Wiecie, co jest bardzo słabe? Że rage'a nie mam. O kurde. Muszę się wycofać. Nie spuścisz! No spuścił dziad. 4, 5, dobra, lecisz. <coughs> Dawaj. Dawaj. Żeby później sprawdzić, czy gość miał legę. Spuszczaj. No ja pierdzielę, no. Jeszcze Goblin Barrel. Koniec tego. No. No. O, jak dobrze. O, jak dobrze. Małe skeletonsy są najlepsze właśnie na tego. X-Buła. Nie dobijesz. Nie ma bata. Come on, baby, come on. Teraz balona. Ha, myślisz, że jestem taki mądry? Dobra, teraz to jeszcze Baby Dragona. I chyba wygra. A nie, no czemu? Balonie mój. Baloniku. Wizardzie, nie giń. Dwa Baby Dragony i dwa Wizardy. Co to jest? Trzy szkieletony. Ale ja teraz jadę, ja teraz jadę, ja teraz jadę. Koksu. Koks, okej, wygrałem. Jeszcze balona puściłem w razie czego. What the fuck? Good game. Bad player. Thanks. No silverka. Serio? Mogło być lepiej. A może wiem, co zrobię. Najpierw otworzę crown chesta, a później otworzę Super Magical. Ale ja cię kręcę.
Nie chcę, żeby mi odcinek za długo trwał, to zaraz zrobię przerwę i poczekam na crown chesta. Także widzimy się po przerwie. Witam Was po przerwie i właśnie wbiłem tego crown chesta i zapomniałem Wam powiedzieć, że nie mam żadnej legendy na tym koncie i w ogóle nigdy nie wdropiłem. Także otwieram crown chesta. Dobra, 81 gemów. Dobra, okej, to już tam. I teraz przyspieszam. Ja cię kręcę!
Co?
Ile hajsu! Dobra, come on. Archerki przydadzą się zawsze. Miniony. O, bomber. Okej. I legenda. Jest! Graver! Pierwsza legenda! Jest! W końcu mam legendę. Jest! O Jezu. Achievement. Oje. Yes! Legenda! Graver. Yes! Yes! Kurwa mać, ale ja się jaram. Dobra. Jeszcze wypróbuję ją na training cupie. Jeszcze screena zrobię zaraz. Clint. Clint? Ludzie kochani. Wizarda. Coś tego, że nawet mogę przegrać z tym. Graver jest dobry. Graveyard. Znaczy graveyard, co ja piję? Graveyarda teraz. No kurde, głupie szkieleto. Wallahu Akbar. Mam w dupie, że przegram. Chciałem wypróbować graveyarda. No, dobra. Przegrałem, ale w tym odcinku nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Graveyard. Dobra, także w tym odcinku to na tyle. Jeszcze się pożegnam tradycyjnie. Także w tym odcinku to na tyle. Żegnam Was. Cześć.